Bo jak wygrasz, to masz donate'a 500. Ale czego? Eurogąbek? Kurde, to ja muszę się postarać teraz jak nigdy. O, jestem w bardzo dobrym miejscu. Ludzie, jak ja to wygram, to dostanę 500 złotych. To ja muszę napisać wszystkim w grze, żeby mi dali wygrać. To się opłaca. Ja bym pozostał w tym miejscu. Albo w tym cieniu najlepiej tam u góry. O, to jest dobre miejsce. Za mało krzaków tu jest. O kurwa, skrzynka tam spadła. Skrzynka spadła. Czy mi jest skrzynka do szczęścia potrzebna? Raczej nie. Bomby! Uwaga, zrzut bombowy!
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
No jak? No to jak? Jak to możliwe?